Twarzą nowej Insignii w Polsce jest niejaki Marcin Dorociński, czyli aktor, który jest znany ze świetnej roli w filmie Jack Strong. Reklamuje on ten samochód hasłem „Człowiek, który widział nową Insignię”. Tak się akurat składa, że podróżujemy w nowej Insignii, która to nie nazywa się Insignia dwa, bo to byłoby za proste, tylko nazywa się Insignia Grand Sport. Co ciekawe, Grand Sport to jest określenie, którego Bugatti używało w przypadku Veyrona w otwartej wersji, czyli w odmianie Roadster. Tyle, że ta Insignia nie ma nic wspólnego z Veyronem, ale tak naprawdę można gdzieś doszukiwać się znaczenia tej nazwy w tym, że to ten nowy samochód stał się rzeczywiście większy, czyli Grand. Owszem, urósł trochę na długość, troszkę jest szerszy, ale jest też niższy o pięć centymetrów, co sprawiło, że Insignia nabrała zupełnie innych proporcji. Najważniejszą rzeczą jednak, jeśli mówimy o rozmiarach Insignii, jest to, że ten samochód ma aż o dziewięć centymetrów większy rozstaw osi. I w sumie jest to kluczowa informacja w przypadku tego modelu, ponieważ poprzednik, mimo że był duży na zewnątrz, w środku prezentował się bardzo przeciętnie. Tak naprawdę z tyłu tego miejsca było, powiedzmy, na styk, żeby uznać ten samochód za przedstawiciela modeli klasy średniej. Patrząc na Insignię Grand Sport, yy, widzimy, jak bardzo ten rozstaw osi wpłynął na wnętrze tego samochodu. Poprawę odczują szczególnie pasażerowie siedzący z tyłu. Akurat z tyłu za mną siedzi Michał, zwany przez nas Michaelem. Jak ci jest z tyłu, Michael?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie brakuje ci miejsca?
Jest okej.
Okej, Michael mówi, że jest okej. Okay. Michael nie jest zbyt wysoki, dlatego nie ma problemu ze zmieszczeniem swojej głowy pod sufitem, ale tak przyjmujemy, że osoby do metr osiemdziesiąt pięć wzrostu będą z tyłu czuć się swobodnie, bo powyżej może im brakować trochę przestrzeni na głowę. Natomiast rzeczywiście bardzo dużo miejsca przybyło na wysokości nóg. I pod tym względem ten model stanowi ogromny krok naprzód względem poprzednika. W tym samochodzie, pomijając tą przestrzeń na głowy, jest też taki drobny jeden, a tak naprawdę dwa mankamenty. Po pierwsze, przestrzeń na stopy, która jest w pewien sposób ograniczona. Jest jej po prostu na styk, jeśli oczywiście pod warunkiem, jeśli ja czy pasażer obok sobie tam maksymalnie opuszczą fotel, oraz wysoki tunel środkowy. I ten wysoki tunel środkowy sprawia, że z tyłu Insignii, miałem powiedzieć Vectry, że z tyłu Insignii wygodnie poczują się tak naprawdę dwie osoby.
Natomiast z przodu e, naprawdę nie brakuje miejsca. I można też mówić o zupełnie nowej jakości, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, o sposób obsługi i o materiały. Tak naprawdę siedzi się w tym samochodzie nisko i trochę jak w samochodzie sportowym. I problem też jakby z tym samochodem sportowym wiąże się inny. Może tutaj możemy znaleźć jakby pewne konotacje do nazwy Grand Sport, dlatego że mm, widoczność w tym samochodzie jest naprawdę tak mocno ograniczona. O ile słupki tylne są grube, co akurat jest normą we współczesnych samochodach, które gdzieś tam mają kamery cofania lub tak jak Insignia może mieć kamery, które pokazują obraz dookoła samochodu. O tyle z przodu kierowca ma gruby słupek oraz lusterko wsteczne, które stworzy taką dużą, martwą strefę, zlewając się ze słupkiem. A to powoduje, że rzeczywiście czasem można zgubić samochód czy pieszego w tym tandemie lusterko i słupek. Ale wracając do wnętrza. Pamiętacie pierwszą Insignię, w której na konsoli środkowej było bodajże pięćdziesiąt przycisków? Ktoś, któryś z kolegów liczył tą liczbę i pamiętam, że wychodziła gdzieś właśnie mniej więcej w tych okolicach. W nowej Insignii tych przycisków jest naprawdę niewiele. To kilka przycisków pod systemem multimedialnym, który obsługuje się tak naprawdę w większości dotykowo, oraz przyciski klimatyzacji. Są też przyciski, które nie do końca są jakby w moim odczuciu logicznie usytuowane, mianowicie za lewarkiem zmiany biegów. Tyle tylko, że do tych przycisków nie sięga się za często, pomijając tak naprawdę dwa z nich. Są to przyciski zmiany trybów ustawienia zawieszenia, układu kierowniczego i reakcji silnika na dodanie gazu. I w tym samochodzie mamy trzy tryby. Tryb normal, w którym teraz jedziemy, tryb tour oraz tryb sport. Różnice między nimi są, są w sumie niewielkie. Najbardziej je się odczuwa w trybie tour, czyli tym najbardziej komfortowym w pracy układu kierowniczego, natomiast w trybie sport w tym, że te reakcje silnika są trochę bardziej wyostrzone niż normalnie. Dzięki temu rzeczywiście on chętniej, chętniej napędza samochód. Natomiast wracając do wnętrza, a, podoba Ci się może jakość wykończenia tego samochodu. Rzeczywiście jest tu dużo takich miękkich płaszczyzn. Jest też takie pseudo przeszycie na desce rozdzielczej, które ma przywodzić na myśl skórzaną tapicerkę. Ja osobiście nie jestem fanem takiego rozwiązania, bo wszystko, co jest pseudo, co próbuje coś udawać, nigdy nie będzie tym, czym ma być. A Insignia, podobnie jak stare modele Opla, ma też bardzo rozbudowany zestaw wskaźników, w którym oprócz prędkościomierza, obrotomierza, sam prędkościomierz jest na takim dość dużym ekranie.
ciekłokrystalicznym. Ma dwa tryby wyświetlania danych i rzeczywiście dobrze spełnia swoją rolę, choć, choć też śmieszna sprawa, bo ta wskazówka prędkościomierza, ona działa w sposób taki niepłynny, tylko skokowy. Nie wiem, może jest to celowo zrobione, może nie jest to jakiś błąd, ale mi to akurat osobiście w ogóle nie przeszkadza. Ale wracając do tych e, wszystkich e, wskaźników, to właśnie oprócz prędkościomierza, obrotomierza, poziomu paliwa, bardzo ważny, bardzo ważny wskaźnik, e, temperatury cieczy chłodzącej, temperatury oleju, mamy też ładowanie. Zupełnie jak w starych samochodach. Ciekawostką w tym samochodzie jest rozbudowany ekran head-up display, który w odróżnieniu od innych samochodów e, konkurencji wyświetla dane nie na takiej plexiglasowej szybce, która wysuwa się z deski rozdzielczej, tylko na przedniej szybie. I rzeczywiście ten ekran wyświetla dane bardzo wyraźnie i wyświetla dużo tych danych. Oprócz prędkości, którą, co jest tak naprawdę normą w tego typu systemach, Opel pokazuje nam znaki drogowe, pokazuje nam informacje z systemu nawigacyjnego, może nam pokazywać obrotomierz, ale też na bieżąco informuje nas o odległości do samochodu z przodu oraz o, o, o tym, czy jesteśmy za blisko, za daleko do tego samochodu, rozpoznaje pieszych. Można też zauważyć pewną wadę w samochodzie, mianowicie ten system, który ostrzega o samochodzie z przodu, też ma funkcję automatycznego hamowania, ale zanim zahamuje, zanim wtrąci się w poczynania kierowcy, jak my to określamy, ten system wyświetla komunikat, taki czerwony komunikat, za, za szybko zbliżyłeś się do innego samochodu, odległość jest za mała, hamuj. No i pomimo tego, że można zmniejszyć czułość tego systemu, w ruchu miejskim ten system bardzo często próbuje myśleć za kierowcę i bardzo często atakuje oczy tym czerwonym sygnałem. Pod maską tego samochodu pracuje dwulitrowy turbodiesel, który w sumie z nazwą Grand Sport też nie ma wiele wspólnego. Rozwija on sto siedemdziesiąt koni mechanicznych mocy i czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Grand Sport z tym silnikiem pod maską absolutnie nie jest demonem szybkości, ale ma jedną niezaprzeczalną zaletę. To zużycie paliwa. Wyobraźcie sobie, że jadąc autostradą tym samochodem z przepisową prędkością, a więc sto czterdzieści kilometrów na godzinę, oczywiście na szóstym biegu, jesteśmy w stanie zużyć zaledwie sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. A to naprawdę znakomity rezultat, który w trasie możemy jeszcze dodatkowo obniżyć i zejść do poziomu około pięciu litrów na sto kilometrów. Skrzynia biegów ma sześć przełożeń i pracuje w sumie w taki typowo oplowski sposób. Czyli biegi wchodzą dość przyjemnie, drogi między kolejnymi biegami są dość długie, Ale nie można narzekać w żaden sposób na precyzję. Insignia z tym silnikiem pod maską absolutnie jest demonem szybkości. Tyle, że jakby w tym samochodzie i w tego typu samochodach ważniejsza od tego jest charakterystyka silnika. A ta w Insignii jest naprawdę bardzo przyjazna. Można wyczuć pewną słabość poniżej tysiąca pięciuset obrotów na minutę, ale, ale tak naprawdę ten samochód e, bardzo żwawo przyspiesza w pełnym zakresie obrotów, tak naprawdę do czterech i pół tysiąca obrotów na minutę i dobrze reaguje na dodanie gazu. E, przedstawiciele Opla cały czas podkreślają, że projektując nową Insignię, wzięli pod uwagę głosy, jakie otrzymywali ze strony użytkowników poprzedniego modelu. Oczywiście chodzi o te głosy bardziej krytyczne. I dlatego to auto zaprojektowali w taki sposób, żeby tych głosów krytycznych w odniesieniu do nowego modelu już nie było. Drugą największą zaletą Insignii Grand Sport względem poprzednika jest to, że ten samochód jest znacznie lżejszy. Waży do stu siedemdziesięciu pięciu kilogramów mniej niż poprzednik. I właśnie to ma bardzo dużo przełożenie na to, jak ten samochód się prowadzi. Grand Sport przy dużych prędkościach prowadzi się bardzo stabilnie, ale to akurat można było powiedzieć o poprzednim modelu. Natomiast w tym samochodzie fajne jest to, że on wydaje się tym lepszy, im szybciej się nim jedzie. I w odróżnieniu od tego ciężkiego poprzednika, który miał taką tendencję do, jak my to brzydko mówimy, płużenia przodem, nowa Insignia prowadzi się typowo dla nowoczesnego samochodu. Czyli można powiedzieć, że jest, ma taki neutralny charakter, ma dużo spokoju, czyli wjeżdżasz w zakręt, próbujesz ten samochód w jakiś sposób sprowokować, on ani nie wyjedzie przodem, a po odjęciu gazu też nie narzuci mocno tyłem. W nowej Insignii bardzo dobrze działa też system E S P, który takimi drobnymi ruchami, naprawdę w momencie, kiedy już jest grubo, nazwijmy to, że jest grubo, koryguje tor jazdy. O właściwościach jezdnej Insignii nie można powiedzieć, że grają w tej samej lidze co Volkswagen Passat. Ale rzeczywiście to auto z takiego klocowatego, ciężkiego i tak naprawdę niefajnego w prowadzeniu, a stało się takim autem, do którego dobrze pasuje przydomek całkiem. Czyli jest całkiem zwinne, całkiem zwarte, no takie całkiem. O poprzedniej Insignii można było powiedzieć, że zapewnia dobry komfort jazdy. I tak samo jest w przypadku tego samochodu, w którym zawieszenie pracuje bardzo harmonijnie, cicho i naprawdę dobrze wybiera większość nierówności. Jeżeli by mówić o charakterystyce zawieszenia Insignii, to jest to charakterystyka, która gdzieś tam znajduje się pomiędzy typowo niemieckim sposobem tłumienia nierówności, a francuskim. Czyli w tym aucie nie jest za twardo i nie jest za miękko. W sumie nie za dużo to wniosło, ale możecie mi wierzyć na słowo. Jeszcze jedna rzecz, o której chyba trochę zapomniałem, trochę mi umknęło.
Obok aut premium, czyli Audi A cztery, a Grand Sport jest jedynym samochodem, który oferuje światła typu IntelliLux. Pod tą trudną nazwą kryją się L E D y z przodu, które składają się z trzydziestu dwóch diod e, współpracujących z kamerą. Są tak zwane światła matrycowe i rzeczywiście w tym samochodzie działają świetnie, bo wystarczy, jest taki przycisk na dźwigience kierunkowskazów A, wystarczy wcisnąć ten przycisk i kierowca nie musi nic zrobić. I w momencie, kiedy na przykład jest pusto, te światła IntelliLux świecą tak zwanymi światłami długimi, drogowymi. I na przykład w momencie, kiedy jedzie auto z naprzeciwka albo zbliżamy się do jakiegoś samochodu, można zaobserwować, jak poszczególne diody w tych światłach wyłączają się, robiąc taki czarny punkt w tym miejscu, gdzie akurat przejeżdża samochód. E, naprawdę działa to bezbłędnie. Reasumując, bo chyba też przyszedł na to czas. Opel po Astrze stworzył kolejny naprawdę udany samochód, który może nie jest bezbłędny, może nie jest idealny i na pewno nie jest sport, ale jest grand, bo rzeczywiście to auto mocno urosło. I Opel stworzył kolejny samochód, który może rzeczywiście konkurować z najlepszymi w klasie.